Trzy najdziwniejsze i najbardziej bezsensowne czołgi, jakie kiedykolwiek zbudowano. Numer 3. Radziecki Progrew T. Zamiast wieży z działem radzieccy inżynierowie przykręcili do podwozia czołgu silnik od myśliwca MiG-15. Pomysł polegał na tym, aby ekstremalnym strumieniem gorącego powietrza zdmuchiwać ziemię przykrywającą miny. W praktyce pojazd poruszał się jedynie 3 km na godzinę, a hałas silnika był tak ogromny, że przyciągał wrogów z wielu kilometrów. Numer 2. Radziecki ZIL 2906. Pojazd bez kół i bez gąsienic. Zamiast nich zastosowano dwa ogromne, obracające się świdry, które pozwalały dosłownie wkręcać się w śnieg, błoto i wodę. Zaprojektowano go po to, by docierał do kosmonautów lądujących w miejscach, gdzie żaden inny pojazd nie miał szans. Największą prędkość osiągał na śniegu 45 km na godzinę, ale nie mógł jeździć po drogach, bo natychmiast by je zniszczył. Numer 1. Niemiecki Kugelpanzer. Ten drugowojenny pojazd był dosłownie metalową kulą z człowiekiem w środku. Mógł osiągnąć zaledwie 8 km na godzinę. Miał pancerz cienki jak papier. Nie istnieje żadna dokumentacja wyjaśniająca, po co w ogóle go zbudowano.